Roman Młodkowski, witam bardzo serdecznie i zapraszam na BiznesManię, kolejne wydanie naszego programu, w którym przyglądamy się fenomenowi startupów i fenomenalnym ludziom, którzy te startupy tworzą. A dziś naszym bohaterem jest współtwórca firmy IdeaShirt, Michał Błauciak. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Michale, powiedz mi, co jest waszym produktem?
Wykonujemy nadruki na odzieży i gadżetach.
O, krótko i zwięźle. A ja myślałem, że odpowiesz, no, naszym produktem jest przenoszenie marzeń o stylu naszych klientów na produkty odzieżowe i zrobisz z tego jakąś wielką historię.
Tak. Tym się zajmuje dział marketingu. Ja się zajmuję produkcją, więc to dla mnie musi być szybko i treściwie.
Okej, no dobrze. Czyli tak, dzięki waszej firmie można sobie zaprojektować nie tylko koszulkę, ale też kurtkę, bo tak przeglądałem na stronie, to tam dosyć duży jest asortyment od prostych podkoszulków, aż po bluzy, kurtki baseballowe, czapki i różne inne tego typu rzeczy, długopisy, kubki.
Tak.
Właściwie wszystko, co może się kojarzyć trochę z merchandisingiem, ale też z takimi przedmiotami, które lubi się mieć i chce się je mieć spersonalizowane. Ale rozumiem, że clue to nie są te koszulki, czy bluzy, czy kubki, tylko clue to jest to, że ja mogę sobie sam stworzyć projekt tych przedmiotów i zamówić nawet jeden.
Dokładnie. Tak to było. Większość tego typu produktów mamy dostępne w sklepie, nawet hipermarkecie. A no, chodzi o to, żeby mieć po prostu te, które są potrzebne nam w celach promocyjnych, na prezent, czy po prostu w kwestiach, które są dla nas ważne. Dlatego no, mamy dużo klientów detalicznych, jak i również biznesowych, którzy wybierają spersonalizowaną odzież, no, która ma no, nie tylko cel, żeby nas ogrzać, nie, czy gadżety, nie tylko cel, żeby pisać, ale również jakby nas promować lub stać się fajnym upominkiem.
No dobrze, ale ja rozumiem, że waszym wkładem w budowanie firmy, tym co stworzyliście, jest właśnie ten interfejs, ta strona internetowa, która pozwala na tworzenie projektów, tak?
Tak, jeśli właśnie dajemy użytkownikowi możliwość załatwienia całej sprawy online, jest to dla niego o wiele bardziej wygodniejsze. Proces jest o wiele krótszy, mniej kosztuje nas jakby ze strony firmy, dlatego też klient może uzyskać ten produkt w naprawdę dobrej cenie. I może zamówić go kiedy chce. Mamy zamówienia składane o 4 rano, o 2 w nocy.
I tak naprawdę całość dzieje się przy minimalnym zaangażowaniu czynnika ludzkiego, a cały proces przebiega bardzo sprawnie ze względu na to, że klient jest informowany o każdym etapie procesu. Jak zamówienie trafia do realizacji, on dostaje maila, jak jest wysyłane, dostaje maila, jak jest zrealizowane, dostaje maila, prawda? Więc no, tutaj staramy się wyjść jak najbardziej naprzeciw oczekiwaniom nowoczesnego użytkownika, który chce załatwiać wszystko sprawnie, szybko, w dobrej cenie.
No właśnie, no to dobrze, to teraz spróbujmy przykładu. Podkoszulek damski premium 44 zł plus nadruk, czy razem z tym plus nadruk.
Nie, plus nadruk chyba będzie.
To ile w sumie musiałbym zapłacić, gdybym chciał sprawić prezent na przykład córce i taki podkoszulek zaprojektować bardzo specjalny od tatusia?
To będzie kwestia kilkudziesięciu złotych, prawda? Bo odzież dziecięca jest jeszcze tańsza, ale no to jak mówię, no to jest kwestia kilkudziesięciu złotych.
Mhm. Jasne. I może być jeden?
A wcześniej no, tego typu produkt kosztował... Słucham?
I może być po prostu jeden, unikalny, niepowtarzalny jeden?
Tak. Może być jeden ze zdjęciem, z nieograniczoną ilością zdjęć, napisów. Można zrobić wszystko, prawda?
Bo stworzyliście...
Tak daleko jak tylko nas wyobraźnia poniesie, ponieważ całość wykonujemy cyfrowo na maszynach Epson.
I to jest tak, że można sobie albo skorzystać z elementów, które udostępniacie na stronie, albo po prostu od początku do końca stworzyć grafikę, którą się po prostu zauploaduje do systemu, umieści na koszulce.
Tak, dokładnie.
Ja rozumiem, że ten wasz system potem wam, już potem wewnątrz w firmie, pokaże, gdzie ja dokładnie, na której koszulce ten nadruk chcę umieścić.
Tak, całość jest oparta o system ticketowania, czyli do każdej sztuki odzieży lub gadżetu przyporządkowujemy takiej niewielkiej wielkości ticket, na którym jest kod QR, dokładny opis zamówienia, jeśli chodzi o te kluczowe wartości, czyli jego numer, <clears throat> adres wysyłki, rodzaj wysyłki, czy to ma być kurier, Poczta Polska, InPost, kolor odzieży, rozmiar odzieży. I po prostu no, cały proces przebiega później sprawnie, unikamy w ten sposób reklamacji, pomyłek i tak dalej.
Jasne. A zdarzają wam się reklamacje i pomyłki?
Tak, oczywiście, no, w każdej firmie to się zdarza. No, nie ukrywam tego, że na pewno nie jesteśmy perfekcyjni, natomiast no, jakby tutaj całość staramy się wykonywać jak najbardziej sprawnie, udostępniamy również klientom sprawną możliwość złożenia reklamacji. No i jeśli jest zasadne, no to wtedy oczywiście przysyłamy właściwy towar lub jeśli to jest już na przykład po urodzinach, zwracamy wtedy pieniądze.
No tak. Słuchaj, a powiedz mi, oczywiście w tym procesie produkcyjnym jest taki moment, kiedy rzeczywistość musi wyjść ze świata cyfrowego i wejść do świata naturalnego. Znaczy, musisz mieć kogoś, kto fizycznie weźmie koszulkę, włoży ją na ten stół, na którym zostanie nadrukowana, prawda?
Tak. Tackę.
Tego się już nie da zrobić automatycznie.
No nie da się. Słyszałem, że są prowadzone nad tym prace, jednak no, podchodzę do tego dość sceptycznie. Jednak ten element ludzki, tak samo jak w kontroli jakości, no, musi być.
Mhm.
Po prostu no, mamy tak zróżnicowany zakres produktów, że no, to musi być nawet często gęsto przez wzory zastrzeżone, wzory handlowe. No, musimy po prostu trzymać nad tym pieczę i wiedzieć, co drukujemy.
I jak to jest? Potem ten człowiek zdejmuje to z drukarki, pakuje i wysyła, czy macie osobny dział pakowania? Ciekaw jestem, jak to organizujecie.
Znaczy, jeśli chodzi o cały proces, to wiadomo, najpierw trzeba przygotować odzież, przyporządkować dany produkt do danego zamówienia i do danej grafiki, która ma zostać tam wydrukowana. No i następnie zakładamy to na drukarkę, jeśli chodzi o koszulki białe, bo czarne to jest inny tam rodzaj produkcji, ale mniejsza o większą. Musimy założyć to na drukarkę, później nadruk jest utrwalany termicznie, to wszystko, odzież jest wkładana do takiego tunelu grzewczego. No i następnie jak ta koszulka wypada, trafia na kontrolę jakości, gdzie jest składana, następnie trafia na wysyłkę.
A powiedz mi,
Tak w dużym uproszczeniu.
ile takich krótkich serii czy pojedynczych koszulek robicie miesięcznie? Czy to jest tak, że macie taką taśmę i non-stop płyną zamówienia, czy to jest tak, że siedzicie sobie i czekacie, o, pojawiło się jakieś zamówienie, no to ciach, robimy koszulkę. <laughs> Który z tych dwóch światów?
Nie, no każdego dnia rano przygotowujemy produkcję. Produkcję zaczynamy o 6 rano. No i po krótkim czasie już mamy skompletowaną całą odzież. W tym czasie oczywiście, gdy kompletujemy nową odzież, kończymy zamówienia z dnia poprzedniego. No i po tym, jak już mamy to wszystko skompletowane, zaczynamy nowy proces. No tutaj jeśli chodzi o to, jak wygląda cały proces, mamy go mocno dostosowanego do naszej działalności, czyli drukujemy dużą ilość pojedynczych sztuk. Dlatego u nas wszystko musi być po prostu zapięte na ostatni guzik. Tekstylia są różne. Ważny jest poziom higroskopijności, czyli jak tekstylia są zawilgocone. Na przykład tekstylia, które leżą u nas od dawna na magazynie, inaczej chłoną wodę, inaczej chłoną tusz niż te, które niedawno przyszły od dystrybutora, a tym bardziej mogły niedawno być ściągnięte ze statku.
Mhm.
Wiadomo, że wszystkie tekstylia są wykonywane na Dalekim Wschodzie.
Jasne.
I następnie, jak już cały proces mamy przygotowany, no to wtedy przygotowujemy tą odzież, wdrukujemy, pakujemy, wysyłamy.
A czy to jest trochę tak,
Staram się zrobić wszystko tak, żeby było przed 15, żeby zdążyć na wszystkich kurierów.
a powiedz mi, czy to jest trochę tak, że z punktu widzenia procesu to jakby to, że na każdej koszulce określonego typu jest inny nadruk, to ze względu na Na to, że on jest cyfrowy i że używacie drukarek, to w gruncie rzeczy nie ma znaczenia, bo to jest tak jakby seria jednej koszulki, a to, że tam są różne nadruki, to nie wpływa na proces. Tak?
Tak, bo dzięki właśnie zinformatyzowaniu naszej działalności i temu, że do każdej sztuki odzieży jest przyporządkowany ticket z QR kodem, jedynie musimy zeskanować i cały plik jest wczytywany już sobie na drukarkę. Musimy tylko zaaplikować odzież na tackę, nacisnąć przycisk, no i drukarki Epsona wykonują całość pracy.
No właśnie, no mówisz, że drukarki Epsona to jest jakiś specjalny proces, inny niż w takich typowych drukarniach, w których się robi właśnie takie gadżetowe koszulki?
Tak, jeśli chodzi o to, jak odzież była robiona wcześniej, była robiona zazwyczaj za pomocą sitodruku, czyli musieliśmy mieć odpowiednią ilość tego samego wzoru, żeby tak naprawdę całość produkcji się opłacała, ponieważ do sitodruku jest niezbędne wykonanie matryc. Każda matryca jest wykonywana na oddzielny kolor. No i na przykład teraz cena matrycy to jest od 70 do 100 zł. No i w tym wypadku, jeśli chciałem wykonać koszulkę z kilkoma kolorami, no to samo przygotowanie to jest 350 zł, prawda?
No tak, to pojedyncze egzemplarze odpadają, bo nikt by ich nie kupił.
Całkowicie by odpadały dzięki właśnie technologii DTG, czyli druku bezpośredniego na odzieży, na bawełnie. Jesteśmy w stanie wykonywać koszulki od jednej sztuki bez żadnych ograniczeń kolorystycznych.
A czym ona drukuje? To jest trwałe? Można wyprać taką koszulkę?
Tak, oczywiście mam odzież, którą mam od 2014 roku, którą wydrukowałem samodzielnie. No i prałem ją bardzo wiele razy, nie ma z nią najmniejszych problemów. No, ona drukuje pigmentem, tusz na bazie wody, ale no, całość jest bardzo trwała i nie ma z nią najmniejszych problemów. Oczywiście, jeśli się wykona nadruk w odpowiedni sposób. A już mamy kilka lat doświadczenia w tej kwestii, także wiemy co i jak.
Jasne. No właśnie, o tej historii waszej firmy porozmawiamy po krótkiej przerwie. Oglądacie BiznesManię w Biznes24. Naszym bohaterem jest dzisiaj Michał Błałuciak, współtwórca firmy IdeaShirt. Witam cię bardzo serdecznie po przerwie. Michale,
Dziękuję.
no, współtwórcą jesteś, ponieważ we dwóch z kolegą założyliście tę firmę. I powiedz mi, dlaczego, jak do tego doszło, że zaczęliście się zajmować nadrukami na koszulkach?
Tak.
To był czysty przypadek. Otóż ja działam w branży reklamowej. Mój wspólnik Mateusz Piwnicki zajmował się tworzeniem stron internetowych. Jeden z moich klientów poprosił mnie o wycenę takiego konfiguratora online. Dokonaliśmy wyceny, wstępnej analizy, jak trzeba byłoby się zabrać za wykonanie tego projektu. Klient się rozmyślił, zrezygnował. No i sami zostaliśmy z pewną wiedzą, którą doszliśmy do wniosku, że warto byłoby przełożyć na konkretne rozwiązania e-commerce. Tak też zrobiliśmy. No i pewnego dnia wpadło nam pierwsze zamówienie, gdzie tak naprawdę nic nie zrobiliśmy przy tej stronie. Ta strona do końca nie była gotowa, niefunkcjonująca. To była końcówka 2013 roku. Doszliśmy do wniosku, że no jednak może warto inwestować w ten projekt. No i koniec końcem w maju 2014 roku dokonaliśmy zakupu naszej pierwszej drukarki tekstylnej. To był Epson F2000. No i przez balkon wnieśliśmy ją do mnie do dużego pokoju.
Ale poważnie to tak...
Gdyż wtedy byliśmy młodzi. Tak, no nie zmieściła się przez drzwi. Najpierw ją chcieliśmy wnieść po prostu przez drzwi do nas do mieszkania, ale się nie zmieściła, no to musieliśmy z drugiej strony przez balkon. Na szczęście mieszkam na parterze, także nie było problemu, prawda?
Okej, czyli dźwig nie był potrzebny.
Tak, dźwig nie był potrzebny. Natomiast później no, biznes się cały czas szybko rozwijał. Mieliśmy dość takie zachowawcze podejście do jakichkolwiek inwestycji, dlatego dopiero gdzieś tak po 2-3 miesiącach przenieśliśmy się z mieszkania do naszego pierwszego lokalu we Wrocławiu. No i sukcesywnie się rozwijaliśmy, rozwijaliśmy. Teraz mamy własny zakład produkcyjny, halę produkcyjną na przedmieściach Zgorzelca, po to, żebyśmy mogli właśnie rozwijać się na pozostałe rynki Europy.
Jasne. Słuchaj, a powiedz mi, ten rozwój firmy wymagał zasobów finansowych? To jakoś specjalnie finansowaliście? Czy to był taki organiczny wzrost, który po prostu finansowaliście z bieżącej działalności? No powiedziałeś, że twój partner jest w biznesie, jest informatykiem, więc rozumiem, że zakup tej pierwszej drukarki był wykonalny również dla ciebie jako właściciela firmy reklamowej.
Tak, no złożyliśmy się po 5000 zł, no. Tyle musieliśmy dać, a łącznie mieliśmy 10 tysięcy, tyle wynosił wkład własny do leasingu. No a później rozwijaliśmy się organicznie.
Jaka jest dzisiaj skala?
Wiadomo, no,
Bo trochę już cię pytałem o to, ile tych koszulek drukujecie, czy ubrań, ile macie tych tiketów, nie wiem, dziennie, miesięcznie, nie wiem, jak ci to jest łatwiej.
tak, łącznie do tej pory doszliśmy, już teraz patrzę, że o godzinie 18:10 mieliśmy 121 013 zamówień.
Od?
Od maja 2014 roku.
Okej.
No akurat teraz Minutę temu weszło kolejne zamówienie, więc jest 121 014.
Super. A i to kolejne zamówienie jest na jedną rzecz, na kilka rzeczy?
Tak, w tym wypadku widzę, że na jedną po kwocie. Jeszcze sprawdzę. Tak, jedna koszulka.
Dobrze, no więc wiemy, skąd się wziął ten fascynujący pomysł. Mniej więcej czujemy jego skalę. A powiedz mi, to jest dużo pracy? W sensie to jest taki... Wiesz, bo my często rozmawiamy z twórcami na przykład aplikacji, które no tam robią różne zaawansowane rzeczy, na przykład pomagają testować umiejętności programistów na całym świecie, albo nie wiem, no pomagają uczniom rozwiązywać zadania, żeby się lepiej uczyli. No mnóstwo takich rzeczy i oni jakby, no po pierwsze bardzo dużo pracują, po drugie no opowiadają o tym, że chcą być jednorożcami, podbijać świat, robią rundy finansowania. No jest cała taka historia, wiesz, prowadząca być może kiedyś do jakiejś giełdy, no do stania się jakimś Uberem czy Airbnb. A wy jak pracujecie? O czym marzycie na co dzień, przychodząc do firmy i realizując te zlecenia?
No, naszym celem jest zdobywanie coraz szerszego zakresu A. Rynków, B. Różnych zakresów działalności. No, chcemy się rozwijać terytorialnie. Jeśli chodzi tutaj o pozostałe kraje, bo jeśli chodzi o rynek polski, no to czujemy się dość pewnie. A drugim aspektem jest rozwój, żeby to nie był tylko produkt B2C czy B2B w odniesieniu do małych przedsiębiorców. Teraz naszym głównym celem jest realizowanie działań w zakresie merchandisingu, takiego merchandisingu internetowego, głównie dla youtuberów czy innych klubów sportowych, e-sportowych, tego typu działań.
Czyli od takiej najtrudniejszej wersji biznesu, jaką jest tworzenie pojedynczych egzemplarzy, chcecie przejść do w sumie chyba trochę prostszej wersji, jaką jest robienie krótkich serii?
Czy nie, to będzie wtedy print on demand, bo jakby teraz kwestia każdego przedsiębiorcy w zakresie merchandisingu wyglądała w ten sposób, że on musiał wykonać odpowiednie zatowarowanie dla siebie.
Okej.
Kupić powiedzmy ileś koszulek S w takim rozmiarze, ileś koszulek M w takim rozmiarze, w takim kolorze. I wtedy często zostawał ze stanami magazynowymi. Trzeba pamiętać o tym, że popularność danych produktów w obecnych czasach jest o wiele, wiele krótsza. Tego typu działania zaczął wykonywać Amazon. Pamiętajmy, że Amazon drukował na początku książki print on demand, bo książka była popularna, no i była popularna 2, 3, 5, 10 miesięcy. No i tak samo jest teraz w merchandisingu. Chcemy promować daną instytucję, potrzebujemy do tego różnego rodzaju produktów promocyjnych. No i nie chcemy ich wytwarzać nie wiadomo ile, żeby później z nimi zostać. Chcemy po prostu, jest zamówienie, to wtedy my go wytwarzamy. No i chcemy tworzyć właśnie takie rozwiązania print on demand. No i dzięki rozwiązaniom informatycznym jesteśmy w stanie to robić z wielu różnych platform sklepowych. Na chwilę obecną obsługujemy Shopify, Magento, PrestaShop i każda osoba, która ma sklep na tych platformach, może nam bezpośrednio przekazywać swoje zamówienia. My je będziemy tego samego dnia drukować i wysyłać do klienta.
Aha, czyli jesteście w tych wielkich trendach biznesowych, które się rozwijają globalnie. To nie jest tak, że tworzycie sobie jakiś taki mały, lokalny biznes, który jest oderwany od tego wielkiego świata Amazonów i innych tego typu gigantów myślenia o biznesie.
Tak, staramy patrzeć zawsze w górę jednak z pokorą. Jak to ktoś mądrze kiedyś powiedział, pycha kroczy przed upadkiem.
Okej.
Więc no, staramy się jakby szanować to, od czego zaczynaliśmy, czyli tutaj te takie proste zamówienia dla klientów B2C. Nigdy się od tego nie odcinamy, natomiast też patrzymy bardziej perspektywicznie w przyszłość, no i staramy się umocować się w różnych działaniach rynkowych, no i też patrzymy po tym, co dzieje się na rynku. Nim oczywiście wejdziemy w dany aspekt, to trzeba mierzyć siły na zamiary, prawda? No sądzę, że na chwilę obecną, przy obecnym parku maszynowym jesteśmy w stanie już konkurować z innymi graczami również w zakresie merchandisingu i obsługi sklepów internetowych.
A dużo macie tych epsonowskich drukarek u siebie na stanie? Powiększacie ten stan? To jest wasze bazowe urządzenie?
Tak, samych drukarek Epsona DTG mamy na chwilę obecną 3, gdzie również mamy drukarki Epsona do sublimacji, do ekosolwentu, więc no, firma Epson jest jakby współtwórcą naszego sukcesu. No, pierwszą drukarkę, którą kupiliśmy właśnie, to była drukarka Epsona i no, wiadomo, jak to jest na początku, mieliśmy bardzo dużo problemów technicznych, cały proces produkcji nie jest taki prosty, to nie jest jak druk na papierze czy na folii, bawełna jest bardzo zmienna, trzeba ją naprawdę czuć i rozumieć. No i w tym wypadku, jeśli chodzi o wsparcie Epsona, było ono na naprawdę bardzo dobrym poziomie. Gdyby nie to wsparcie, to no wątpię, żebyśmy tak naprawdę rośli tak szybko, jak nam się udało, albo moglibyśmy naprawdę no, gorzej skończyć w tym interesie. Tutaj no szczególne podziękowania dla serwisantów z Epsona, prawda, bo wykonywali świetną robotę, nigdy nas nie zostawili i było czasami tak, że wychodzili od nas z firmy o 2 w nocy, no bo wiedzieli, że następnego dnia mamy całą masę druku do zrobienia i gdyby sobie odpuścili, no to nie byłoby fajnie.
Jasne.
Mielibyśmy całą masę niezadowolonych klientów, całą masę telefonów i no, tutaj wsparcie właśnie techniczne ze strony producenta czy dystrybutora jest bardzo istotne.
No to jeśli technicy wychodzili o pierwszej, drugiej w nocy, to ty pewnie wychodziłeś o czwartej, kiedy pracujesz ciężko w swojej firmie. O czym marzysz?
No fajnie, gdyby ona się w dalszym ciągu rozwijała, żebyśmy mogli cały czas ten proces automatyzować. Sądzę, że te idee, z którymi wychodzimy, czyli automatyzacja całego procesu, uproszczenie go, sprawienie, żeby był coraz bardziej przyjazny dla użytkownika, a z drugiej strony wymagał coraz mniejszego zaangażowania ilości pracowników. Jesteśmy w stanie stworzyć tą dużą firmę, która w sposób dość zautomatyzowany będzie przerabiała każdego dnia dużą ilość zamówień, a stali klienci będą z niej zadowoleni. Każdego dnia dostajemy wiele opinii w internecie, są to opinie zazwyczaj dobre, więc no, mnie to bardzo satysfakcjonuje. I no, moim marzeniem jest to, żeby po prostu rozwinąć to do takiej mocno europejskiej formy, a żeby znak IdeaShirt był rozpoznawalny, a już takim creme de la creme byłoby dla mnie, żeby jak ludzie zamawiają, bo teraz mówimy, mamy taką nomenklaturę, o, zamówiłem koszulkę z własnym nadrukiem. To chciałem, żeby oni kiedyś mówili, zamówiłem Idea Shirta.
Okej.
No tak naprawdę to jest tego taki akronim, prawda, że no, to jest koszulka z pomysłem, prawda, więc żeby IdeaShirt stał się takim standardem.
Jasne. Nawet jeśli to jest mój pomysł w tym Idea Shircie jako klienta. Podoba mi się to marzenie. Trzymamy kciuki, żeby się udało. Bardzo serdecznie dziękujemy. Michał Błauciak, IdeaShirt byli naszym bohaterem w dzisiejszej Biznesmanii.
Dziękuję również.
Do zobaczenia za tydzień.